You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside.
Dzień dobry moi kochani, wiem, wiem, nietypowe przywitanie. Przed chwilą widzieliście urywki z samolotu. Właśnie przyleciałam do Gdańska. Wyobraźcie sobie, prosto z lotniska poleciałam do Kasi, mojej fryzjerki. Wiecie, że ja z Anglii do mojej Kasi tutaj jeżdżę. Profil Kasi znajdziecie w opisie pod filmikiem. Przyjechaliśmy z Danem do Gdańska na Wielkanoc. Ja najpierw wstąpiłam tutaj do Kasi. Dan już pojechał do forum, jeszcze zrobić jakieś małe zakupy, no i potem się spotkamy. Sprawa jest taka, że po dzisiejszej wizycie nie będę blondynką, więc dzisiaj ważny dzień, stwierdziłam, że nagram tą wizytę, bo będzie inaczej, będzie pięknie, ufam Kasi. Jeżeli ktoś miał zrobić to na moich włosach, to wiedziałam, że to musi być Kasia. Ja do Kasi chodzę od lat. Słuchajcie, przede wszystkim chcę zapuścić włosy. Chcę, żeby te włosy były z blaskiem, żeby one były zdrowe. I wiecie, jak to jest z blondem. To jest zawsze cięższa robota, żeby utrzymać włosy blond w takiej super kondycji, więc przyciemniamy włosy i przyciemniamy je znacznie, ale Kasia zawsze dobiera tak kolor, żeby oczy się wybijały, żeby wszystko pasowało do karnacji, a że ja też jestem opalona, że mam dość jasne oczy, więc myślę, że ten ciemny kolor będzie wyglądał ładnie. Zresztą no ufam Kasi, słuchajcie, nie przedłużam tego, bo już wyglądam naprawdę no niesamowicie w tej fryzurze, którą mam teraz. Zobaczycie, jak nasza wizyta przepływa i jaki będzie efekt końcowy.
Talking to the moon right now. Looking through the window in my room, there's not much time left to say, and I don't have the strength to fight. I feel that it's not like I've been buried in the grave, and you set my soul alight. You set me. Oh, here's to you and down a couple more to drown the pain.
Słuchajcie, stała się rzecz niesamowita. W ogóle patrząc teraz w podgląd kamery, czuję się, jakbym oglądała vloga jakiejś dziewczyny, a nie dosłownie nagrywała swojego własnego vloga. Jestem zachwycona efektem. Powiem wam, że byłam zakochana w blondach. I zawsze się zapierałam tylko blond, tylko blond, ale chcę zapuścić włosy, chcę, żeby te włosy były zdrowe, ale w życiu się nie spodziewałam, że efektem końcowym będzie to, że ten kolor podoba mi się bardziej niż blond. A dlaczego? Bo jest dobrany. Jest dobrany do mojej tęczówki, do mojej karnacji, jest dobrany do mojej osobowości. Po prostu Kasia, jeżeli oglądasz teraz tego vloga, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś największą czarodziejką na świecie i wyczarowałaś mi najpiękniejszy kolor. No niesamowite to jest. Niesamowite, że ja się tak czuję dobrze w tym kolorze, słuchajcie. Ja, zwolenniczka blondów i chyba zostanę teraz już szatynką.
Pani się nie przejmuje, ja tu tylko sprzątam. Czy to Aperol? Michał Wiśniewski jest inspiracją <laughs> do dzisiejszego koloru. Dzień dobry kochani, mamy kolejny dzień. Słuchajcie, wczoraj już dużo nie nagrywałam, no bo no wiecie, no też tak naprawdę spędziłam cały dzień u fryzjera, no i potem jeszcze chciałam spędzić czas z Danem, no bo w końcu też przyjechał do Gdańska, a ja od razu wyfrunęłam i wróciłam jeszcze dodatkowo jako zupełnie inna osoba, ale wczoraj wstawiałam na Instagrama wszystkie relacje i powiem wam, że nigdy w życiu, naprawdę nigdy w życiu w ciągu całego mojego egzystowania na Instagramie nie dostałam tyle wiadomości ogólnie i wszyscy mówili, że tak jak cały czas myśleli, że blond to jest mój kolor, tak teraz uważają, że to jest mój kolor i powiem wam, że ja też czuję się lepiej w tym kolorze. W ogóle mama jest tutaj, cześć mamuś.
Hej.
<laughs> I mama co, też uważasz, że lepiej w tym kolorze?
Że jest lepiej, bo ty masz swoje ciemne dosyć.
No tak, no natury nie oszukasz. Oczy mi się wybiły na niebiesko i tak, i no i też do tej opalenizny jakoś, no nie wiem, no po prostu naprawdę czuję się super.
Wyraziste jest.
<laughs> Moja koleżanka napisała do mnie, że jestem zaginioną siostrą Kardashianek. <laughs> Mama, coś ci o tym wiadomo? Czy ja mam kilka sióstr?
Nie.
Kim?
Nie.
Chloe? Nie?
Na pewno nie.
<laughs> Nie, nie. Ja tylko nie mam imienia na K, więc coś tu nie pasuje. Dan jest z tyłu. Dan, are you there? Hello? Dan je wszystkie jajka faszerowane, bo tam za... Did you eat all of them?
Protecting them.
Protecting them, okay. Dan <laughs> chroni jajka, że tak powiem. <laughs>
Obrońca jajek.
Nie, nie. Się w głowie nie mieści, kochani. Jedziemy na Wielkanoc do babci w każdym razie. No dobra, słuchajcie, babcia przeszła samą siebie z tymi dekoracjami. Mamy króliczka wielkanocnego na... Zajączka wielkanocnego na sałatce. Baranka z masełka. Gdzie ten muchomorek jest? Tutaj. Babcia zrobiła muchomorka.
Śliczna ta bluzeczka.
Kochani, wyszliśmy sobie na spacer do lasku. Jest piękna pogoda. Pooddychamy świeżym powietrzem. Zwolnimy troszkę miejsca na obiad. Ale jest pięknie. Wstawię wam troszkę przebitek, żebyście też mogli zobaczyć ten przepiękny lasek.
You are my best friend, Didn't care about the rules, good on the weekends. Out being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night.
A ja teraz biegnę. No tak. Ktoś musiał po tą kamerę wrócić. Tak wyglądają spacery za mną. <laughs> Potem biegnę, żeby dogonić. Słuchajcie, tak idziemy i Dan do nas krzyczy, że coś znalazł. I zobaczcie, nie wiem, czy wy to widzicie. Szczęka, ja nie wiem, chyba lisa tutaj wisi, ale... Mój Boże. Jesteśmy w środku lasu i takie znalezisko jest dosyć przerażające. A dlaczego to tutaj wisi? No ktoś by tak powiesił? Oni, słuchajcie, już poszli, ja jeszcze nagrywam. Nie uciekajcie! <laughs>
Smacznego, kochani.
Smacznego, kochani. No i czas na żurek. Dzień doberek, kochani, witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj spędziliśmy prawdziwie rodzinny dzień, było super, nacieszyliśmy się sobą, każdy tak naprawdę był zadowolony. Siedzieliśmy naprawdę sporo, sporo godzin, śmialiśmy się, gadaliśmy. No było po prostu cudownie, wszyscy zgodnie stwierdziliśmy, że było cudownie. Dzisiaj z kolei już wstaliśmy, ogarnęliśmy się, wychodzimy na śniadanie do Chleb i Wino. Kocham Chleb i Wino, to jest moje ukochane miejsce. Kto mnie zna, kto mnie obserwuje tutaj długo, ten wie, że to jest moja ulubiona restauracja tutaj właśnie w Gdańsku. <laughs> Gdzie patrzę w ten podgląd i nie wierzę tak naprawdę, że to ja mówię do kamery cały czas. Cały czas mam to takie uczucie, że nie dowierzam własnym oczom, co widzę w podglądzie. Pogoda jest dzisiaj przepiękna, więc zaraz spotykamy się jeszcze z moją mamą po śniadaniu i idziemy razem wspólnie na spacer, pokorzystać ze słoneczka, bo już pierwsze takie wiosenne słoneczko się pojawia. Będę musiała tylko na chwilkę wrócić i się przebrać i wtedy będziemy maszerować. Znalazłam na spacerze taką oto pięknotę i zabieram ze sobą na spacer. <laughs>
Pokaz.
Tak, ty już miałaś spacerek, co?
Tak.
<laughs> 45 minut. Mama już spacerowała przed nami, a teraz my dołączyliśmy i spacerujemy dalej, ale jest pogoda, co? Pięknie. Rewelka.
And find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's
Mama. <laughs> Tak ładny miałam już kadr, ale upiększyłaś go jeszcze bardziej. Po spacerku wpadliśmy orzeźwić się na piwko. <laughs> Zaraz spróbujemy jakiś numer 1 w Polsce, tak pani mówiła? Fajnie, co? Na słoneczku. Jak lato, co? Nawet kurtkę mamusia zdjęłaś. Ja też. To jest miejsce, gdzie znajdziecie dobre piwko w Gdańsku. Sami robią rewelację.
Na zdrowie.
The crazy part is that I didn't feel this way before I got here. I wanna be somebody, yeah. Hanging with somebody, yeah. Can I be somebody, dancing with somebody?